Funkcja licz.jeżeli potrafi zliczać komórki, które spełniają określone kryteria. Ona jest zbudowana w ten sposób, że po wpisaniu tej funkcji należy podać zakres, który ta funkcja będzie sprawdzała, oraz kryterium, pod kątem którego ta funkcja będzie liczyła określone komórki. Załóżmy, że chcielibyśmy policzyć, ile jest kobiet na tej tutaj liście. Dam opis w komórce D1 liczba kobiet, a w komórce E1 napiszemy odpowiednią formułę. Użyjemy funkcji o nazwie licz.jeżeli. Wpisujemy znak równości, potem licz.jeżeli. Excel podpowiada nazwę tej funkcji. Jeżeli ona jest podświetlona, mogę ją zatwierdzić, naciskając klawisz tabulacji. Excel dokończa nazwę tej funkcji i otwiera nawias. Jak widzicie w nawiasie, pierwszy argument, który musimy podać tej funkcji, czyli pierwsza rzecz, którą tu trzeba tej funkcji wskazać, to zakres. Zaznaczam wszystkie dane z kolumny płeć. W ten sposób funkcja ta będzie wiedziała, że ma przeglądać ten właśnie obszar, te dane w kolumnie płeć i na tym obszarze coś liczyć. Jeżeli podaliśmy już obszar, naciskamy średnik i teraz należy podać kryterium. W cudzysłowach wpisuję słowo, które chciałbym, aby Excel, aby ta funkcja tutaj zliczała w tej kolumnie, więc będzie to słowo kobieta. Podając jakikolwiek tekst, jakiekolwiek słowa, musimy je brać w cudzysłowy. Jeżeli wpisaliście kobieta, zamykamy nawias, zatwierdzamy to enterem. Spójrzcie. Funkcja pokazała, że jest 225 kobiet. Gdybyśmy chcieli to samo zrobić dla mężczyzn, spróbujmy. Znowu użyjemy funkcji licz.jeżeli. Zaznaczę znowu wszystkie dane z kolumny płeć. Naciskam średnik po zaznaczeniu obszaru. Spójrzcie, w pasku formuły cały czas tę moją funkcję widać, jak ona jest zbudowana. Otwieram cudzysłów, wpisuję mężczyzna, zamykam cudzysłów, zamykam nawias, nacisnę Enter, wtedy Excel wróci mi do góry i zobaczę wynik tej formuły. Mężczyzn jest 275 na tej liście. Jeśli chciałbym policzyć na przykład, ile jest w tej liście osób z konkretnego miasta, na przykład z Sochaczewa, mógłbym kazać Excelowi spojrzeć na wszystkie dane w kolumnie miejscowość i liczyć, ile razy wpisane jest tam Sochaczew. Spójrzcie. Damy opis osoby z Sochaczewa.
I ponownie użyję funkcji licz.jeżeli do sprawdzenia, ile razy w kolumnie miejscowość jest wpisane Sochaczew. Jako zakres zaznaczamy wszystkie miejscowości. Klikam na pierwszej z tych miejscowości, potem Ctrl Shift strzałka w dół, aby je wszystkie zaznaczyć. Naciskam średnik po zaznaczeniu tego zakresu. Średnik. Następnie otwieramy nawias i wpisuję nazwę miejscowości. Bez różnicy, czy z małych, czy z dużych liter. W tej funkcji nie ma to zupełnie znaczenia. Spójrzcie, wpisałem z małych, domknąłem cudzysłów, zamknę nawias i zaakceptuję Enterem. Jak widać, z Sochaczewa są 184 osoby. Można to łatwo sprawdzić, nakładając na tę listę filtr i wybierając w miejscowości tylko Sochaczew, ale możecie mi wierzyć na słowo, że rzeczywiście tak jest. Możemy też bardzo łatwo to sprawdzić, zmieniając którejś osobie miejscowość na Sochaczew. Wtedy po zatwierdzeniu ta liczba 184 powinna się zaktualizować na 185. Spójrzcie, zatwierdzę. Teraz już Excel pokazuje, że jest 185 osób z takiego miasta. Mogę policzyć coś innego. Na przykład mogę policzyć, ile jest osoby z zarobkami ponad 3000. Jak takie coś wyliczyć? Mógłbym kazać Excelowi patrzeć na kolumnę zarobki i zliczyć te komórki, w których jest wpisana wartość większa niż 3. Spójrzcie. Też użyjemy funkcji licz.jeżeli. Jako zakres zaznaczymy tym razem wszystkie dane z kolumny zarobki, a po średniku w cudzysłowach, nadal muszę używać cudzysłowów, w cudzysłowach użyjemy matematycznego znaku większości i wprowadzę 3000. Domknę cudzysłów, domknę nawias, zatwierdzam i spójrzcie, liczba 395 mówi, że spośród tych wszystkich zarobków jest 395 o kwocie większej niż 3000. Gdybyśmy chcieli policzyć, ile w tej liście jest osób o zawodzie kowal. Popatrzcie, tutaj jest jeden. Jak widać, jeden jest na oko, gdzieś tam pewnie są kolejni. Żeby tego ręcznie nie trzeba było zliczać, możemy zapędzić Excela do roboty. Dam kolejny opis, liczba kowali i użyjemy funkcji licz.jeżeli. Tym razem jako zakres zaznaczymy wszystkie dane w kolumnie zawód, średnik i w cudzysłowach wpiszę nazwę zawodu, który mnie interesuje, czyli kowal.
Zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias. Enterem akceptuję. Spójrzcie, jest w tej liście 7 osób o zawodzie kowal. Możemy również użyć tej funkcji do sprawdzania komórki z datami. Na przykład policzymy, ile jest osób, osoby urodzone przed rokiem 80 na przykład. Mogę użyć funkcji o nazwie licz.jeżeli, tej samej funkcji cały czas. Zobaczcie, jak ona jest elastyczna, możemy używać jej do zliczania różnych wartości. Jako zakres tym razem wskażemy wszystkie daty urodzenia, a w cudzysłowach wprowadzę znak mniejszości i datę 1 styczeń 80 roku. Pamiętajcie, wprowadzając daty, używamy zapisu rok, miesiąc, dzień. Zamknę nawias, zatwierdzę. Spośród tych wszystkich osób 233 urodziły się przed rokiem 80. Możemy również używać w tej funkcji operatorów różnych tekstowych. Na przykład, jeżeli byśmy chcieli policzyć, ile jest osób z nazwiskami na literę D, dam znowu jakiś opis i użyjemy funkcji licz.jeżeli. Tym razem zakresem będą wszystkie nazwiska, a w cudzysłowach użyjemy takiego zapisu. Wprowadzam literkę D, następnie gwiazdkę. Gwiazdka będzie mówiła Excelowi, że po tej literce D mogą być dowolne znaki w dowolnej ilości. Gwiazdka oznacza dowolny ciąg znaków, czyli Excel będzie po kolei sprawdzał wszystkie nazwiska. Jeżeli któreś będzie się zaczynało na literkę D, to takie nazwisko policzy. Sprawdźmy, zamknę nawias, zatwierdzę Enterem. 25 osób w tej liście ma nazwiska zaczynające się na literkę D. Możemy również używać znaków zapytania. Policzmy na przykład, ile jest osób, osoby z na przykład z czteroliterowymi nazwiskami. Mogę użyć funkcji licz.jeżeli, która znowu sprawdzi wszystkie nazwiska i będzie liczyła tylko takie, które mają 4 literki. To można zapisać, używając znaków zapytania. 4 znaki zapytania wprowadzone jako kryterium, w cudzysłowach, będą oznaczały, że muszą być 4 jakiekolwiek znaki, 4 jakieś literki. A Excel będzie teraz przeglądał po kolei wszystkie nazwiska i liczył te, które mają 4 literki. Dokładnie 4 litery. Sprawdźmy, czy są takie nazwiska. Zamknę nawias, zatwierdzę Enterem. O, zobaczcie, jest 10 osób, które ma nazwiska czteroliterowe. Bardzo prosto możemy to sprawdzić. Zmienię na przykład Łukaszowi nazwisko z Dużyńskiego na na przykład Kruk. On będzie się zaczynał, on będzie miał nazwisko czteroliterowe, więc teraz ta formuła, którą napisaliśmy wcześniej, powinna się zaktualizować. Spójrzcie. Tutaj wskoczyło 11. Nie wiem, czy zauważyliście, nazwiska na literę D ubyło jedno nazwisko, bo Dużyński zmienił się na Kruk, więc z 25 zrobiło się 24. Jak widzicie, funkcja licz.jeżeli jest dosyć elastyczna. Jej minusem jest to, niestety, że może mieć tylko jedno kryterium. Możemy kazać jej policzyć, ile jest osób z nazwiskami na D, ile jest osób o włosach brązowych, ile jest osób o oczach zielonych, ile jest osób na przykład z Warszawy, ile jest osób z Płocka. Ale nie możemy powiedzieć, policz, ile jest osób z Warszawy o oczach zielonych. Takie coś będzie mogła policzyć inna funkcja, ale o niej w innym nagraniu. W arkuszu funkcje statystyczne 2 pokażę Wam jeszcze jedno użycie funkcji licz.jeżeli. Spróbujmy wpisać jakąś miejscowość, niech to będzie Sochaczew. I obok napiszemy funkcję, która policzy, ile jest osób z tej miejscowości. Tylko funkcję tę napiszemy w ten sposób, że po zmianie miejscowości w komórce D3 wynik będzie się automatycznie aktualizował. Zakresem będą wszystkie miejscowości. Kliknę na pierwszej z nich i zaznaczę aż do ostatniej. A pośredniku w kryteriach zamiast wpisywać w cudzysłowach Sochaczew, wskażę komórkę, w której ten Sochaczew jest już wprowadzony. Czyli w tym przypadku jest to komórka D3. Zamknę nawias, naciskam Enter. Tak napisana formuła będzie automatycznie aktualizowała się po zmianie miasta, które jest wpisane w komórce D3. Spójrzcie, zmieńmy to na Łódź i wynik zmienia się na 201. Zmieńmy na Warszawa. Wynik zmienia się na 10. Przywrócimy Sochaczew. Jak widzicie, wynik teraz to 519. Czyli w tej formule zamiast podawać argumenty wpisując nazwę w cudzysłowach, wskazałem adres komórki, w której taki tekst, ta nazwa miasta w tym przypadku już się znajduje. Można też pisać funkcję licz.jeżeli w ten sposób.